Okej. Stasiu, jak wy się macie po przeprowadzce? Co? Tasiek. Chcesz wyjść? Chodź, Tasiu. Cho- Nie, tylko Tasiu idzie. Szybko, Tasiu, szybko. Dawaj, Tasiu. Dobra, mamy Tasia. Jak ładnie, jak, jak ten piach jest wysypany. Te kurki jakie kolorowe się teraz wydają. Ciekawe, ile ten piach wytrzyma. Ładnie wyglądają, nie? Teraz kurki. Zobacz, one poszły tam, bo one widzą, że Stasiu biega. Wy też biegacie. Wy macie mały wybieg, ale biegacie. Idziemy po wiadro? Chodź, idziemy jajka zebrać. Dobra, teraz zobaczymy, czy Ares robi rzeczy z pamięci. Poczekaj. Czy pomyśli, dam mu wiaderko. Poczekaj. Bekło ci się. Zobaczymy, czy pójdzie do tamtego kurnika, tam gdzie już nie ma kur, czy pójdzie do tego kurnika. Tak? Zobaczymy, czy Ares myśli. Proszę. Nie, Ares nie myśli. <laughs> Czy mnie to dziwi? Nie. <laughs> A co ty tam chcesz zebrać? Przecież tam nic nie ma. To skąd? Dobra, chodź, idziemy, zobaczymy, co tam, co tam jest w środku. Ja myślę, że ty tam jajek nie znajdziesz. Wiesz? No, zobaczymy, może, może Ares. O nie, czekaj, czekaj, nie wchodź, nie wchodź, cofnij się. Poczekaj, bo tutaj kaczuchy są otwarte. Dobra. I co? A gdzie są kury? Coś nie pasuje, nie? Ares. <laughs> No gdzie masz te jajka? Nie ma jajek? A czemu? Może dlatego, że kury już tu nie mieszkają, co? Co tu się stało? Nie wiesz? No pomyśl. Co tu się mogło stać? Dlaczego tutaj nie ma jajek? Żadnego jajka? <laughs> On jest naprawdę zdziwiony. A Ares, a nie myślisz, że jajka są tam, gdzie są kury? Co? Chodź, zobaczymy do drugiego kurnika. Widzicie, psy nie potrafią logicznie myśleć. Czasami mu się zdarzy, ale zazwyczaj mu się nie zdarza. Ciekawe, czy tutaj będą jajka, co? Arciu, będą tutaj jajka? Uważaj na Danusię. Widzisz, Danusia pilnuje wejścia i co teraz? I nie wejdziesz? Ja mam z nią coś zrobić? A co ja mam z nią zrobić? No musisz wejść i powiedzieć, przepraszam Danusia, chciałbym wejść. Tak? <laughs> Jak on się cieszy. No idź, przeproś Danusię, powiedz, że chcesz wejść. Nie? Nie masz odwagi? Nie masz odwagi, żeby wejść? Danusia cię przepuści. No. Nie przepuści cię? Niemożliwe. Danusia jest bardzo miłą kurą. Danusia. Czekaj, bo nie mogę otworzyć.
No teraz wskakuj. Widzisz, Danusia się przesunęła. Cześć, Danusia. Pokaż się, jaką ty jesteś ładną kurą. Piękna kurka jesteś, no. I ona też ma takie spodnie, takie pantalony. Nie wiem, co to są pantalony, ale powiedzmy, że to są pantalony. Fajnie, jak kurnik jest taki czysty, ale to za długo nie potrwa. Na razie jest bialutki. I co, Arciu, tutaj są jajka? Chodź, zobaczymy, czy tutaj są jajka. Zobacz, są. Arciu, tutaj. Zobacz, tu są jajka, no. Widzisz. Bo żeby były jajka, to muszą kury być w środku, tak? Tak czy nie? Zobacz, jakie duże te jajka są. Ko- Arciu, proszę cię, uważaj. Bo potrzebujemy jajka, bo nie mamy nic w domu już. Wszystkie jajka w inkubatorze wylądowały. A najlepsze jest to, że przed chwilą prąd nam odłączyli. A my mamy dwa inkubatory nastawione. No i babcia się już załamała. Podłączyliśmy agregat, żeby jajka nie zmarzły w inkubatorze. I po godzinie włączyli prąd. I nawet naszym pisklaczkom lampkę wyłączyło, nie? Musieliśmy im wody do termoforu na nalać. Tak? I już im ciepło, nie? Teraz się grzeją. A czy Arciu już wie, skąd się biorą jajka? Żeby było jajko, takie jak masz w wiaderku, to musi być kura, tak? Jak kur nie ma w pomieszczeniu, matko, to jajek też nie będzie, tak? Rozumiesz? Pewnie nie rozumiesz. Daj mi to lepiej. Bo babcia nas zabije, jakie jajka zbijemy. Dobra, wychodzimy. Przymkniemy im tutaj trochę, żeby im tak zimno nie wlatywało. Pamiętacie, jak tu były szczury? To ich nie ma na razie, bo się wyniosły. Ale jak są kury, to szczury też będą. I one za chwilę wrócą. No właśnie, Ares. My założyliśmy klopsa na szczury, nie? Żeby się złapały. Musimy zobaczyć, czy się złapał. Dobra, chodź, idziemy. Czekaj, najpierw jajka odłożę, dobra? Chodź. Tam nie, tam są kaczuchy, kaczuchy zostaw. Bo one się stresują jeszcze, wiesz? Arciu! Poczekaj. Ty pamiętaj, że szczur może mieć wściekliznę. Ja już stąd widzę, że nic się nie złapało. Klatka zamknięta. Klopsik ruszony. Ares. Klopsika coś ruszyło. Ares. Ponieśliśmy porażkę. Aż wstyd to pokazywać. No ale pokażemy wam.
Widzicie? Ktoś jadł klopsika. Klopsik był bardziej na tej, na tym metalu z tyłu. Jest z przodu i jest ugryziony z dwóch stron. I co tu się stało? No jakim cudem, Ares? Jakim cudem ta pułapka się zamknęła i on zdążył uciec? Co? No powiedz mi, jak to się, jak do tego doszło? Ja już nawet rękawiczek nie zakładam. Patrzcie. Z tej strony szczur się najadł. A nie, z drugiej nie jest nadgryziony, tylko z tej. No ale sam fakt. Szczur jadł klopsika. Widzicie, jak będziecie polować na szczury, to wsadzajcie klopsy do środka. No chciałam go przyczepić na trytytkę, no ale pamiętacie, że się nie dało, nie? Bo on był za miękki i się rozwalał, a trytytka była za krótka. Dobra, otworzyłam jeszcze raz, <laughs> kładę. Ja nie wiem, czy one są takie szybkie, Ares, że one wejdą, pociągną klopsa, klatka się zamknie i one jeszcze zdążą wyjść, zanim się zamknie. Chyba że naprawdę przechodzą przez te dziury, no ale one nie są aż takie wielkie. Przecież szczur jaki jest duży. No. Dobra, zostawiamy tak. Zostawiamy? Dobra, idziemy stąd. Arciu, normalnie szczur pluje nam w twarz. Tak, pluje nam w twarz. Jaja sobie z nas robią. Jest i Arciu na snopku. A Emi śpi? Tak? Spał konik. O, jaki śpiący konik. Odpoczywa, tak? Odpoczywał konik. No widzisz, taka zmęczona jesteś, nie? Taka zmęczona życiem kobyłka. Proszę mnie nie gryźć. Co tam? Chciałaś coś ode mnie? Nie? Arciu, a te kaczuchy, nie? One chyba depresję mają, że tu przyjechały. Bo babcia mówiła, że one mają trzy lata. Przynajmniej ten, ten kaczuch, ten samiec. I one tak długo chyba mieszkały tam u babci koleżanki, że dostały teraz depresję. I one nawet wody nie chcą pić. Znaczy, może i piją, ale nie rozlewają. A normalnie kaczki rozlewają wodę i się bawią. On krzyczy na mnie trochę. Uciekają ode mnie. Uciekły ode mnie? Kaczuchy.
Jakie dziwne dźwięki wydaje ten samiec. Wyzywałeś mnie? Tak? Wyzywał mnie. Ej, nie idźcie tam, bo nie wyjdziecie. Jeszcze utkniecie tam. Dobra, ja już idę, już was nie stresuję. Teraz jak kur nie ma, to one mogą sobie tu wchodzić. To jeszcze nie jest sprzątnięte, bo muszę dostać wenę, żeby tam sprzątnąć. Jak się zamkniecie, to nie wyjdziecie. Kaczuchy. Kaczuchy, to jest brudno. Dobra, postawiłam im tak konewkę, żeby to się nie zamknęło. Chcą, to niech tam siedzą. A najwyżej sobie później wyjdą. Arciu, wiesz co babcia mówiła? Że te kaczuszki, one mieszkały z kurami. I ta pani je oddała, bo kury chyba im jajka niszczyły. I one nie mogły sobie jajek uhodować, wiesz? Dlatego one nie mogły mieszkać u tej pani. Jeszcze nie mam weny, żeby tutaj posprzątać, bo tu trzeba wziąć szpachtelkę i wszystko wyskrobać. Tam ściany by trzeba umyć. I dopiero jak będą umyte, to trzeba pomalować. Nie? Arciu, to jest trochę roboty. Robota na cały dzień. No. A dzisiaj jest tak, tak średnio mi się chce, bo jest trochę zimno. Dobra, chodź. Idziemy Tasia wpuścić do kur. Prześwietlaliśmy wczoraj jajka w inkubatorze. I trochę za szybko to robimy, ale coś tam było widać niby. Taką obwódkę, tak jakby się zarodek zagnieździł już. I w dwóch było widać takie, takie pyci, pyci ptaszki, takie kropeczki. Także chyba się coś tam rozwija. Ale nie wiem, bo te inkubatory myślę, że są zepsute. Krzyczą co dwie godziny, żeby im wody dolać. Znaczy ten jeden, bo ten drugi w miarę trzyma. Ale ten jeden to zawsze w nocy piszczy, że trzeba mu dolać. Cały dzień może trzymać wilgotność sześćdziesiąt procent, ale przychodzi noc i trzeba po kilka razy wstawać. I doleje się trochę i nagle robi się taka duża wilgotność, że nie można jej zbić. I otwieram po kilka razy ten inkubator, żeby wilgotność spadła. Czemu wy się tam chowacie? Bo tam nie wieje? Czy Danusie chowacie? One wszystkie Danusie ogrzewają. Nie wieje dzisiaj aż tak mocno. Szukam klucza od gołębnika, a klucz jest tutaj. Chciałam wam gołębie pokazać. Ares, żebyś tu nie wchodził! Zostań! Ty nie możesz, bo one się boją. Zamknęłam się tak leciutko od środka, bo się boję, że zamknę się i nie wyjdę. Pokażcie się gołąbki. Takie ładne gołąbki. Tak latają. A tu? Ho, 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 a tu jakie gołąbki.
Tak, ja też je pierwszy raz widzę na oczy. Takie si- siwe. Podobno miały jajka, ale nie siedziały na nich. I, i się zmarnowały te jajka. Jak przyjdzie wiosna, to gołąbki będą wypuszczane, bo one były kupione jako nowe, młode. I one musiały ogarnąć, że tutaj mieszkają. Bo jakbyśmy je wypuścili, no to one by pewnie wróciły do starego gołębnika. Bo gołąb ma taki na- nawigator w głowie. I też na jesieni dużo takich ptaków, które polują, latały i by je mogły zjeść. Ale jak przyjdzie wiosna, to myślę, że będą latać sobie. Nie widziałeś gołębi i nie zobaczysz, bo, bo one się bardzo boją. Co się stało? Chciałeś zobaczyć gołąbki? I nie widziałeś? No nie możesz. Pamiętasz, jak miałeś gołąbka kadłubka? Tak? I daliśmy mu wolność, tak? Kadłubkowi odrósł ogonek, bo ktoś mu wyrwał ogonek i skrzydełka. I miesiąc mu odrastały. I go wypuściliśmy później i odleciał. Ale kadłubek nie był do nas przywiązany, nie? My nawet nie chcieliśmy, żeby on się przywiązywał, bo od samego początku było wiadomo, że go wypuścimy z powrotem. No i go puściliśmy tak w górę. I tyle go widzieliśmy, nie? Poleciał do miasta, bo to był miastowy gołąb. On pewnie mieszkał ze swoimi ziomkami na kościele. Na kościele pełno gołębi mieszka. Arciu, zanim pójdziemy na pole, to Stasia zapędź. Nie, najpierw Stasiu. Niech on do, do swojego domku pójdzie, tak? Tasiu. Tasiu do domku swojego. Idź do swoich dziewczyn, idź. Idź, Tasiu, idź. Idź do domku. Ciekawe, jakbyśmy pokazali Stasiowi te małe pisklaczki. Jakby zareagował. Czy by je podziobał, czy by zainteresował się nimi? Poczekaj, muszę ci otworzyć. Chodź, Tasiek. Chodź. Tasiu, szybko, szybko, bo one uciekną. Sz- szybko. Szybko, szybko. Dobra. Tylko też nie wezmę tych małych ptaszków na dwór, bo jest za zimno, to po pierwsze. A po drugie mogą chorobę dostać. Mykoplazmę czy coś. A będą nieodporne i, i będzie po kurczaczkach. Nie? Aresa to nie obchodzi, bo on chce iść na pole. Ares jak chce iść na pole, to nic go nie obchodzi. No to idziemy. Tak? Na pole? Arciowi dzisiaj zrobiłam spa dla stópek. Wysmarowałam mu opuszki, bo on ma takie popękane bardzo. I właściwie nigdy mu ich nie smarowałam, ale już mi go było żal, że ma takie popękane. O, jaki szczęśliwy piesek, jak biega. Jaki szczęśliwy. Co tam patrzysz, Arciu? Musisz posprzątać dzieciom, bo dzieci już brudno mają pewnie.
Zobacz, jaki syf mają dzieci. Ho, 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 jakie ty masz dzieci. Jakie ty masz dzieci. Dobra, Arciu, to ty się zajmuj nimi, tak? A ja im miskę sprzątnę. Tak, dzieci? Słuchaj, Arciu, zostawiam cię samego, tak? Bo idę im wodę wymienić. Pilnuj ich, żeby kotek tu nie wleciał, tak? To ja idę. A nie idźcie za mną. Przypilnowałeś ich? Tak? Zobacz, przyniosłam im piciu tutaj. Chcecie piciu? Nie chcą piciu, to dobra. To im włożę do miseczki. <laughs> Jakie on miał ładne dzieci. Tak? Ładne dzieci miałeś? Super masz te dzieci. Dobra, Arciu, dzieciaki wracają do miski, tak? Wołaj dzieciaków. Dzieciaki, chodźcie. One w ogóle nie słuchają. Nie słuchają te twoje dzieci, Ares. Chodźcie tu. O, przyleciał. <laughs> Słodziak. Słodziak przyleciał. Widziałeś, one były głodne, bo one zjadły w nocy to, co miały. Zobacz, jakie głodne ptaszki. Widziałeś? Też byłeś głodny? Ty nie byłeś głodny, bo ty śniadanko zjadłeś, nie? Dobra, trzeba dzieci zasłonić. Tak? Zasłaniamy dzieci? Zasłaniamy dzieci, żeby im ciepło nie uciekało. Tak? Zasłonięte? Dobrze.